To muszę przyznać, że dzisiejszy filmik jest dosyć głupi i to jest przez to, że wybrałem, nie wiem, kilka słów po polsku i po angielsku, które ja uważam po prostu brzmią śmiesznie. I może od razu zaczniemy od polskiego słowa, żeby się skupić. I jak każdym razem, jak ja słyszę, że ktoś musiał się skupić, albo że ktoś musi się skupić, to tak sobie wyobrażam, że on musi zrobić kupę w majtkach, tak uch, oh, ale on się skupił, uch. Jak ktoś mi mówi, że hej, musisz się skupić, to ja tak, nie, wolę iść do łazienki. Następne słowo to jest angielskie słowo i to słowo jest kudos. I nie byłem do końca pewny, jak to wytłumaczyć, to sprawdziłem w necie i w Google napisali praise and honor received for an achievement albo compliments or congratulations. To znaczy, że jak zrobisz coś dobrze albo coś ci się udało, to zamiast mówić gratuluję, to ktoś może powiedzieć kudos. Ale uważam, że słowo kudos jest śmieszne, <laughs> może już wiesz czemu. Jest przez to, że dla mnie zawsze kudos zawsze brzmiało jak kutas. Ha? <laughs> Nie, okej, ja wiem, to jest głupie. Taki będzie dzisiejszy odcinek, okej? Sorry, ja nie wiem. Następne słowa, które ja uważam są śmieszne, są słowa moneta i mineta. I ja nie wiedziałem, co było mineta, okej? Ja przez długi czas, byłem dzieckiem oczywiście, ja się nauczyłem mówić po polsku od swoich rodziców i oni mi nie powiedzieli, co to jest mineta, ale wiedziałem, co to było moneta. I potem później się dowiedziałem, że jest takie coś jak mineta i ja tak pomyślałem, o, świetnie, teraz o, czemu by było lepiej, żebym nie wiedział, co to jest, albo żebym nie słyszał tego słowa, bo teraz może niechcąco, zamiast powiedzieć moneta, to powiem mineta i potem będę brzmiał jak idiota. Następne to może nie jest słowo, ale <laughs> to jest takie głupie. To był i do dzisiaj jest sklep w Filadelfii, bo ja się wychowałem w Filadelfii i był taki sklep z rowerami w Filadelfii i on się nazywa Jay's Pedal Power. I oczywiście Jay to jest imię jakiegoś faceta i Jay's Pedal Power, bo to był pedał, tak jak do rowerów i tam były rowery, to dlatego Jay's Pedal Power. Ale, i pewnie już się domyśliłeś, że jak miałem 10 lat, okej, ja i moi koledzy nazywali to miejsce, ach, to jest takie głupie, <laughs> mówiliśmy na to miejsce Gays pedał power, okej? Posłuchaj, ja miałem 10 lat, okej? To było bardzo głupie. I jak już mówimy o pedałach, to w Stanach czasami mają takie przejścia dla pieszych i pieszy się nazywa pedestrian. I bardzo często mają takie znaki i tam pisze pedestrian crossing, tylko że to jest skrócone i po prostu pisze ped xing. Xing to ma być crossing, pedestrian crossing, ped crossing, ale jak byłem młodszy, to każdym razem, jak widziałem ten znak, to ja tak pomyślałem, co jakby ktoś tam poszedł i tak namalował na końcu tego ped tak A i W. I co, ty byłeś lepszy, jak byłeś nastolatkiem? Nie. Następne słowo, które ja uważam jest śmieszne, jest to angielskie słowo preservatives. I preservatives to są konserwanty. I bardzo często, jak kupujesz jakieś jedzenie, to na opakowaniu tam napisali no preservatives. I jak byłem dużo starszy, to się dowiedziałem, że jest takie słowo po polsku prezerwatywa. Ok, nie wiedziałem, że takie coś istnieje. Ok, ja myślałem, że to było po prostu kondom, albo kondom, nie wiem, jak ktoś mówi po polsku, ale tak myślałem, że to było kondom i potem się dowiedziałem, że to jest takie coś jak prezerwatywa, ja tak, oh, jeszcze jedno słowo, to come on. Nie dość, że musiałem się martwić, jak mówiłem o monetach, to teraz musiałem się martwić, jak mówiłem o preservatives, o konserwantach. Ja nie wiedziałem, co za słowo konserwanty, to chyba na szczęście nigdy nie powiedziałem, że o, to jedzenie nie ma prezerwatyw. Na szczęście, okej? Następne słowo, które uważam jest śmieszne, to jest polskie słowo skarpeta. I nie przez to, że to jest śmieszne słowo, tylko że jak sobie wyobrażam, jak Amerykanin by wymówił to słowo, to wtedy to brzmi bardzo śmiesznie. Jakbym to przeczytał po amerykańsku, to bym to przeczytał jako skarpeta. I skarpeta dla mnie brzmi tak jak nazwisko jakiegoś zajebistego policjanta z jakiegoś filmu. Że ten szef tego Skarpety, to on zawsze mu mówi tak, zaraz uważaj sobie, bo jak jeszcze raz coś zrobisz, to cię wywalę z policji albo coś takiego. Ale ten Scarpetta, jego to nie obchodzi. On jest takim badass cop, że jak on złapie jakiegoś faceta, który, wiesz, ukradł coś albo sprzedaje narkotyki, to niego tak, psz, jego tak leje, tak powiedz mi, gdzie oni są, powiedz mi, bo cię zabiję. I potem jego szef tak, stop it, Scarpetta! By mogli zrobić taki film i po prostu byś nazywał Scarpetta. Następne słowo to jest dosłownie to samo słowo po angielsku i po polsku, tylko że się pisze trochę inaczej, ale po angielsku to jest barracuda I po polsku to jest barakuda chyba. Ale jak ja słyszę słowo barracuda, to sobie wyobrażam, że to jest barrakutas, ha? Ha, jeszcze raz z tymi kutasami, ja nie wiem. Okej, posłuchaj, nie jest moja wina, że tyle słów trochę brzmi jak kutas, nie? I ostatnie słowo, które ja uważam jest śmieszne, jest słowo spierdalaj. I oczywiście to jest śmieszne słowo przez to, że to jest, bo to jest śmieszne słowo, ale tak sobie wyobrażam, że by była taka gra, okej, że wiesz, czasami mają takie rysunki i musisz zgadnąć, co te rysunki oznaczają, okej? I wtedy tutaj, może to narysuję, nie wiem, żeby wam pokazać, ale tam by był taki S. Był S i potem plus i potem by był taki Francuz, żeby było takie zdjęcie Francuza i nad nim by pisało Pierre. To jest, bo on jest Francuzem, Pierre. I potem by był plus i potem taka lalka i potem plus i oko. I tak naprawdę to by było S, Pierre, doll, I. Huh? Spierdalaj? Yeah, get it? Okej, ten odcinek wyszedł tak dużo bardziej wulgarny niż się spodziewałem. Tak o kutasach, spierdalaj. Ale takie jest życie, am I right? Okej. Mam nadzieję, że ci się podobało. Wiem, że jest głupi odcinek, ale przynajmniej ja z tego się pośmiałem i to jest najważniejsze. To dzięki, że oglądasz mój kanał i zobaczymy się niedługo. Na razie. Cześć!